Halo, kurwa, panie Stasiu. Zobacz pan, no.
Co, kurwa?
Dezynfekator się skończył.
Dezynfekator się skończył?
Ręce muszę odkazić, kurwa, no. Jak to tak?
Może butelka dziurawa.
Weź no pan tu, co kurwa dolej.
Dobra, kurwa, nie musisz się dezynfekować.
Zaraz na policję dzwonię. Co to kurwa do chuja jest?
Co policja, co policja?
Kurwa, no.
Ty mnie, kurwa, ty nie strasz.
Szkoda mu, widzę. Spirytusu.
Daj no to, kurwa.
No.
Zaraz się, kurwa, doleje. Ty mi tu pierdoli.
Więcej trochę, kurwa, bo zaraz znowu się skończy. Kurwa, jaki no, widziałeś?
O kurwa.
Szkoda mu, kurwa. O. A ja mam chory chodzić. Chuj wie, czy się nie zaraziłem, kurwa, u pana.
Szkoda goziały. Masz, kurwa, popsikaj.
No, kurwa. Widziałeś pan, kurwa, teraz ta.
Kurwi.
O, młody, ty tam się nie opierdalaj za bardzo, kurwa. Zobacz pan, kurwa.
Co, kurwa? Rapały. Bierzesz się, kurwa, za robotę czy nie? Co robi? No nic nie robi. <laughs> Znaczy robi. Co ty tam, kurwa, wycinasz? O, tutaj uszczelniam. Wy, kurwa, hola, hola.
Kurwa, no to kurwa, to się mi pierdolił, stary chuj.
Kurwa. Panie, co pan robisz?
Szkoda mu, kurwa. No co, musiałem sprawdzić, czy bolty się zgadzają.
Kurwa mać. No, sprawdzić chciałem, sprawdzić, kurwa.
Dobra, spierdala.